Na konkurs zgłosiło się ponad sto pięćdziesiąt osób. Jest to pierwszy wojewódzki konkurs wokalny o tak dużym zasięgu.
Tańczę już dwanaście lat, ale to wszystko minęło jak chwila. Zawsze miałem swój świat, który za dziecka stworzyła muzyka. Dzięki niej wiele dziś mam. Przykładem może być moja ekipa. Każdy z niej ma skilla i co drugi tu na sali kręci drilla. Ćwiczy nas od samego początku, najlepszy trener w tej Polsce. Nieważne, czy mieszkasz w dużym mieście, czy mieszkasz na małej wiosce. Bo ja też pochodzę z małego miasta, gdzie mało kto idzie za pasją.
Talent jest darem, który każdy z nas otrzymał.
Bracie, spełniaj marzenia i zawsze
Jest darem, za który nie musieliśmy płacić. I nieważne, jakie są nasze poglądy, nieważne, w co wierzymy, w kogo wierzymy. Pamiętajmy jedną rzecz, talent każdy z nas otrzymał wraz z, z darem życia. I jesteśmy zobowiązani przez życie go znaleźć, odkryć go w sobie, pobudzić i wyzwolić.
Nie taka znów jestem ładna. Cicho sza, cicho sza, cicho sza, by miały dla mnie co kwadrans pękać serca trzy albo dwa. Nie taka znów jestem święta.
Mili Państwo, mamy piękny świat. Uruchommy nasze wszystkie talenty, abyśmy przełożyli je na kompetencje, abyśmy zaczęli zmieniać ten świat.
Cicho sza, cicho sza, cicho sza.
Abyśmy dali siłę tym młodym ludziom nie tylko do tego, aby rozwijali swoje umiejętności na poziomie wokalnym, ale abyśmy dali im siłę do tego, aby jako młodzi artyści mogli rozwijać swoje kariery.
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let it go.
Stworzyliśmy przez dziesięć lat na bazie obserwacji konkretne narzędzia, jak ten talent można w sobie rozwinąć.
Only know you've been high when you're feeling low.
I aby nikogo nie urazić, aby nikogo nie dotknąć, z głęboką pokorą nazwaliśmy go talentowskazem.
Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let it go.
Dlaczego? Bo to jest wskazówka, nie punkt, a wskazówka na mapie drogi twojego życia, jak go odkryć.
W kawiarence na rogu każdej nocy jest koncert. Zatrzymajcie się w progu, Eurydyki tańczący, zanim świt pierwszy promień rzuci smugą na ściany. Niech was tulą w ramionach Orfeusze.
Tak jak Piotr jest zaangażowany we wszystko, co robi, jest to niesamowite, będziecie Państwo to obserwować. Jest to bardzo wyjątkowa postać, która połączyła nas i spowodowała, że jesteśmy tutaj i służymy dzisiaj Państwu swoim czasem i cieszymy się, że taką małą cegiełkę w postaci stypendiów oraz nagród rzeczowych będziemy mogli oferować.
czy mieszkasz na małej wiosce? Bo ja też pochodzę z małego miasta, gdzie mało kto idzie za pasją. Bracie, spełniaj marzenia i zawsze bądź unikatowy jak custom. Chciałem mieć wiele, dlatego te rymy mielę. Tańczę z ziomami na scenie. Break, taniec, przerwa, przerwa, taniec, break, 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 taniec, przerwa, przerwa, taniec, break, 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 taniec, przerwa, przerwa, taniec, break, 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 taniec, Przerwa, taniec, break, break.
Jesteście absolutnie wyjątkowi, a wszystkie emocje, które towarzyszyły tym występom wokalnym, zawieziemy w naszym sercu do siedziby fundacji i będziemy trzymali kciuki za dalszy rozwój talentów, ale też tej atmosfery i środowiska, które tworzycie.
Dziękujemy bardzo gorąco i serdecznie. Te brawa, drodzy Państwo, mówią o wszystkim.